Mężczyźni nie zawsze mówią, co czują, ale ujawniają to nieświadomie. Mężczyzna rzadko mówi wprost, że się zakochuje. Nie wyznaje tego łatwo. Nie pisze kartek ani nie ogłasza na głos tego, czego jego serce wciąż próbuje zrozumieć. Dla niego miłość to wejście na nieznane terytorium. To poddanie się uczuciu, które wymyka się spod kontroli i logiki, a to dla wielu jest przerażające. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że miłość nie przychodzi w słowach, objawia się w szczegółach. Carl Jung mówił, że to, co nie trafia do świadomości, powraca jako przeznaczenie. I w miłości jest to widoczne. To, co mężczyzna czuje, ale nie potrafi nazwać, w końcu wymyka się przez język nieświadomego. On nie mówi zakochuje się, ale zaczyna zadawać inne pytania. Proste pytania, wręcz banalne, ale niosące znaczenie. Małe zdania, które, jeśli są usłyszane ze wrażliwością, ujawniają poruszające się serce. Ten film jest zanurzeniem w to subtelne terytorium. Zaproszeniem do dostrzeżenia tego, co prawie nikt nie zauważa, bo większość jest rozproszona wielkimi gestami, bezpośrednimi wiadomościami, wyraźnymi obietnicami. Podczas gdy prawdziwa miłość kryje się między wierszami. A mężczyzna, kiedy oddaje się emocjom, nie zmienia tonu. Zmienia sposób, w jaki przywiązuje uwagę. Istnieją trzy pytania, które mężczyzna zaczyna zadawać, gdy coś w nim się zmienia. Trzy dyskretne sposoby na powiedzenie „zależy mi, jestem tu, wpływasz na mnie”. I wiele kobiet tego nie zauważa. Myślą, że to grzeczność, rutyna, nawyk. Tymczasem to jego nieświadomość szukająca miejsca w jej sercu. Dziś odkryjemy te trzy pytania, a co więcej zrozumiemy, co się kryje za każdym z nich. Co oznacza ten gest? Co dusza próbuje wyrazić, nie mając odwagi, by wypowiedzieć to na głos? Bo mężczyzna, który kocha, nie musi mówić, zaczyna pytać w inny sposób. Czy wszystko u ciebie w porządku? Gdy pyta więcej niż słowa na początku, wydaje się to pytanie proste, błaho, takie, jakie każdy zadałby z uprzejmości lub z przyzwyczajenia. Czy wszystko u ciebie w porządku? Mówi on, a odpowiedź pada automatycznie. Tak, wszystko w porządku. Ale gdy mężczyzna się zakochuje, to pytanie zmienia swoje miejsce w jego wnętrzu. Przestaje być formalnością i staje się emocjonalnym radarem. To nie jest to, co mówi, to jak to mówi, ton, rytm, spojrzenie. Wszystko niosą w sobie cichą niepokój. On nie tylko pyta, on czuje.
Carl Jung stwierdził, że wszystko, co nas drażni w innych, może doprowadzić nas do zrozumienia samych siebie. I podobnie, to, czym się przejmujemy u drugiej osoby, ujawnia, na co kierujemy naszą energię emocjonalną. Gdy mężczyzna zaczyna pytać często, czy wszystko u ciebie w porządku, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, to sygnał, że jego nieświadomość próbuje utrzymać więź. Próbuje dotknąć twojego wnętrza. Próbując zrozumieć, czy jest już częścią twojego życia, czy wciąż stoi z zewnątrz. Ważne jest, by dostrzec, że to pytanie nie pochodzi z potrzeby kontroli, pochodzi z wrażliwości. On wciąż nie wie, jak powiedzieć, że czuje więcej, niż się spodziewał. Wciąż nie czuje się gotowy, by wyznać, zależy mi na tobie bardziej, niż przypuszczałem. Więc obserwuje, dba o szczegóły, analizuje twój milczenie. I to pytanie staje się najbezpieczniejszym kanałem do wyrażenia czegoś, czego sam jeszcze nie rozumie. Gdy mężczyzna się zakochuje, zaczyna troszczyć się o twój stan emocjonalny, jak o własny. Jeśli wydajesz się zdystansowana, on to odczuwa. Jeśli milczysz, pyta. Nie po to, by naruszyć twoją przestrzeń, ale dlatego, że już jest dotknięty. Czy wszystko u ciebie w porządku? Przestaje być kurtuazją, staje się pragnieniem połączenia. To jego nieświadomość mówiąca, twoje samopoczucie jest dla mnie ważniejsze, niż chciałbym przyznać. To jest pierwszy klucz. Pierwszy znak. Pierwsza szczelina, przez którą miłość wymyka się bez pozwolenia. A jeśli wsłuchasz się uważnie, zrozumiesz, że on nie pyta tylko, jak się masz. Pyta, czy w tej odpowiedzi jest dla niego miejsce. Cicha troska kryjąca się za emocjonalnym zatroskaniem. Gdy mężczyzna pyta, czy wszystko u ciebie w porządku, tak często, że wydaje się to nieproporcjonalne do sytuacji, nie dzieje się tak, dlatego, że kwestionuje twoją siłę, ani dlatego, że uważa, że nie potrafisz poradzić sobie ze swoimi uczuciami. Dzieje się tak, ponieważ nieświadomie powiązał twoje poczucie spokoju ze swoim własnym wewnętrznym spokojem. Twój stan emocjonalny już wpływa na jego i to jest jeden z najbardziej subtelnych, a zarazem potężnych sygnałów, że miłość zaczęła przenikać niewidzialnymi ścieżkami. Ta cicha troska różni się od chęci ochrony. On nie próbuje rozwiązywać twoich problemów. Wciąż nie wie, jak pomóc, ale pragnie być blisko. Chce zrozumieć, chce oferować wsparcie, nawet nie mając wszystkich właściwych słów. A to w męskim języku jest rzadkością, bo mężczyzna zwykle angażuje się emocjonalnie tylko w to, co już czuje jako część siebie. Dlatego jeśli troszczy się o twój dzień, o twój wyraz twarzy, o twój ton głosu czy milczenie w wiadomościach, to dlatego, że nie potrafi już traktować cię jak kogoś obcego. Carl Jung przypominał, że nieświadomość objawia się w powtarzających się drobnych gestach.
I ten wzorzec, troszczenie się powracające niczym automatyzm o twoje emocjonalne dobro, pokazuje, że próbuje budować z tobą intymność emocjonalną. Nie fizyczną, nie praktyczną, emocjonalną intymność, przestrzeń, w której więź wykracza poza to, co się mówi i robi, gdzie sama obecność drugiego człowieka staje się ważniejsza niż zwykle. To tutaj męska miłość zaczyna zyskiwać głębię, gdy on uświadamia sobie, że twoja ból go niepokoi, nawet jeśli nie został przez niego spowodowany, że twoja radość go uspokaja, choć nie ma z nią bezpośredniego związku, że twoje milczenie rodzi w nim pytania, których sam jeszcze nie potrafi sformułować. I ta troska, której on może nawet nie rozumieć racjonalnie, to język rosnącego uczucia. On wciąż nie potrafi nazwać tego miłością. Wciąż nie zebrał odwagi, by jasno powiedzieć, co czuje, ale gest go zdradza. Pytanie go wydaje na jaw. Ciągła uwaga ujawnia to, czego słowa jeszcze nie potrafią. Bo kiedy mężczyzna troszczy się w ten sposób, w milczeniu o uczucie, którego sam jeszcze nie rozumie, to znak, że jest znacznie bardziej zaangażowany, niż chciałby przyznać. A kobieta, która potrafi usłyszeć gest za słowami, rozpoznaje. On próbuje cię chronić w nowy sposób. Nie siłą, lecz obecnością emocjonalną. Gdzie jesteś? Gdy nie szuka kontroli, lecz więzi, mało które zdanie wydaje się tak banalne jak to. Gdzie jesteś? Krótkie, rzeczowe, codzienne. Na pierwszy rzut oka wygląda jak czysto praktyczne pytanie. Ale gdy mężczyzna się zakochuje, zaczyna ono nieść inny ciężar. Przestaje być geograficzne, staje się emocjonalne. On nie pyta tylko o lokalizację, pyta, czy wciąż jesteś blisko nim emocjonalnie. Carl Jung mówił, że najprostsze symbole niosą najgłębsze znaczenia, gdy pochodzą z nieświadomości. I pytanie, gdzie jesteś, to staje się jednym z takich symboli. Kiedy zaczyna je zadawać często, poza kontekstem, bez praktycznego powodu, w pozornie trywialnych momentach, to sygnał, że jego ciało tęskni za czymś, czego serce jeszcze nie wyraziło. Tego rodzaju gest to nie kontrola, jak wiele kobiet błędnie interpretuje. Kontrolujący mężczyzna wymaga, narzuca, dusi. Ale kiedy mężczyzna odczuwa twoją nieobecność i pyta, gdzie jesteś, w sposób spokojny, uprzejmy, bez napięcia, to nie dlatego, że chce cię pilnować. To dlatego, że coś w nim czuje. Twoją nieobecność nawet w niewielkiej odległości. To próba dotknięcia twojej obecności, upewnienia się, że więź wciąż istnieje. Może nie powie tęsknię za tobą, Może nie odważy się przyznać, że w pewnych momentach dnia twoje myśli wkradają się do jego głowy z dezorientującą naturalnością. Może nie wie, że czeka na ciebie w małych milczeniach, w przerwach między zadaniami, w chwilach codziennego zgiełku. Ale to pytanie pada i ono mówi to, czego on jeszcze nie umie. Jesteś blisko mnie, nawet gdy cię nie widzę? Mężczyzna, który kocha, choć może nie być tego świadomy, zaczyna tworzyć emocjonalne mapy. Chce wiedzieć, gdzie się znajdujesz, nie po to, by cię kontrolować, lecz by pozostać z tobą w łączności. Chce wiedzieć, jak mija twój dzień, nawet jeśli nie dzieje się nic niezwykłego. Chce wiedzieć, czy twoje spojrzenie nadal spotyka jego w tym ogromnym świecie. I gdzie jesteś? Staje się subtelnym pytaniem. Wciąż jestem częścią twojego krajobrazu? Zauważ, jeśli pyta to bez drugich intencji, bez podejrzeń, bez wymagań, to dlatego, że już poczuł, iż twoja obecność ma wartość uczuciową. Próbuje pozostać w kontakcie, nawet gdy życie stawia was w różnych rytmach, bo dla niego teraz nie wystarczy wiedzieć, że istniejesz. Chce wiedzieć, gdzie bije twoje serce, jego obecność w rzeczach niewidocznych, umysł, który za tobą podąża, gdy mężczyzna się zakochuje, zaczyna zabierać cię w miejsca, których nie widzisz. W miejsca wewnętrzne, w codzienne myśli, w małe przy okazji wspomnienia o tobie, nawet gdy stara się pozostać skupiony. I dlatego pytanie, gdzie jesteś, pojawia się niby znikąd, bo w tym momencie już kroczysz z nim, nawet jeśli jeszcze tego nie wiesz. Carl Jung mówił o mocy wewnętrznych obrazów i o tym, jak nieświadomość projecuje na drugiego to, co czuje, ale jeszcze nie potrafi zintegrować. I kiedy mężczyzna zaczyna emocjonalnie związywać się z kimś, tworzy w umyśle obrazy. Wyobraża sobie, jak się masz, z kim jesteś, czy się uśmiechasz, czy jesteś zmęczona, czy myślałaś o nim zaraz po przebudzeniu. A to, co wydaje się lekkie, jest w istocie dowodem na to, że jest głęboko zaangażowany emocjonalnie. Gdzie jesteś? To tylko widoczny czubek znacznie głębszej obecności. Już go nosisz w myślach. Już nie jesteś tylko czyjąś zewnętrzną towarzyszką, stałaś się jego wewnętrznym krajobrazem. Towarzyszysz mu w korkach, w przerwach między zadaniami, w milczeniach, które kiedyś były tylko ciszą, a teraz są miejscami, w których się pojawiasz bez zaproszenia. To jedna z najpiękniejszych i najbardziej niewidocznych form połączenia, bo kobieta, która dostrzega ten ruch, wie, że nie musi wymuszać obecności, nie musi monitować wiadomości, nie musi powtarzać, że jest tam, ponieważ mężczyzna, choć nie przyzna się otwarcie, już odczuwa tęsknotę wśród samej obecności. Już tęskni, zanim odejdziesz. Już odlicza chwilę do kolejnego spotkania, choć maskuje to rozproszeniem. I nie chodzi tu o obsesję czy zależność. Chodzi o rozwijające się oddanie emocjonalne.
O cichą więź, która pogłębia się z każdym drobnym gestem, z każdą wiadomością, na którą odpowiedzi nie było od razu, ale na którą on czekał. Z każdym twoim szczegółem, który zachował w pamięci, nie komentując. Bo miłość, gdy zaczyna dotykać męski umysł, osiada tam, gdzie najmniej się jej spodziewał, w rzeczy niewidzialnych. Dlatego gdy pyta, gdzie jesteś, może tak naprawdę pytać, wciąż jesteś ze mną, nawet gdy cię nie widzę? A może jeszcze głębiej, dlaczego twoja nieobecność nagle zajmuje tak wiele miejsca w moim wnętrzu? To drugie pytanie, które zdradza ruszające się serce. Umysł, który za tobą podąża, i duszę, która już nie potrafi udawać obojętności. Czy jesteś ze mną szczęśliwa? Męskie, nieświadome proszące o odpowiedź, gdy mężczyzna zadaje to pytanie, przekracza niewidzialną granicę. Granicę od zwykłego zainteresowania do emocjonalnego zaangażowania, od pragnienia do uczucia, od towarzystwa do więzi. Czy jesteś ze mną szczęśliwa? Wydaje się lekkim, codziennym, wręcz niepewnym pytaniem, ale za nim kryje się stłumiony krzyk męskiego nieświadomego: zależy mi na tym, co czujesz, będąc ze mną. Carl Jung mówił, że wszystko, co nie zostaje uświadomione, objawia się jako przeznaczenie. I tego rodzaju pytanie pojawia się właśnie wtedy, gdy mężczyzna doświadcza czegoś, czego jeszcze nie zrozumiał do końca. Zaskakuje się, myśląc o tobie częściej, ceniąc twoją obecność, czerpiąc przyjemność z twojego uśmiechu, a równocześnie zaczyna obawiać się utraty tego wszystkiego, nie wiedząc nawet, czy ty czujesz to samo. Dlatego pyta, nie z potrzeby kontroli, nie z próżności, lecz z wrażliwości. Ta wrażliwość jest rzadka, bo wielu mężczyzn od najmłodszych lat uczy się, by nie okazywać wątpliwości, nie pokazywać lęków uczuciowych, nie zadawać pytań, które ich zbyt odsłaniają. Ale gdy zaczyna troszczyć się o twoje szczęście w związku, to dlatego, że nie jesteś już tylko kimś obok, stałaś się emocjonalnym punktem odniesienia. Twój nastrój wpływa na jego, twoja radość go uspokaja, twoja smutek go niepokoi. Czy jesteś ze mną szczęśliwa? To odbicie tego stanu. To zwierciadło serca, które w milczeniu mówi: chcę cię uszczęśliwić, ale nie wiem, czy mi się to udaje. To subtelny lęk przed utratą nie fizyczną, lecz emocjonalną. Boją się, że jesteś obok, ale w myślach już odeszłaś. Boją się, że twoja obecność nie daje już radości, że twój gest przestał wzruszać, że twoja obecność stała się rutyną. Dlatego pyta, aby wiedzieć, czy wciąż porusza twój świat.
I wiele kobiet, nie rozumiejąc tego języka, odbiera to jako niepewność, wymuszenie czy zaborczość. Tymczasem to odwrotnie. To odwaga. Początek nowego poziomu oddania. To moment, gdy stawia serce na stole, nawet nieśmiało. Odwagę, by poprosić o potwierdzenie, nie wiedząc, jaką usłyszy odpowiedź. Odwagę, by otworzyć okno, podczas gdy zawsze trzymał drzwi zamknięte na klucz. Bo gdy mężczyzna pyta, czy jesteś ze mną szczęśliwa, to dlatego, że już w pewien sposób jest emocjonalnie związany z twoją odpowiedzią. Wrażliwość ukryta pod płaszczykiem ciekawości emocjonalnej mężczyźni rzadko czują się swobodnie, pokazując swoje emocjonalne słabości. Od najmłodszych lat uczą się nosić zbroje, uciszać wątpliwości, tłumić niepewności. Jednak prawdziwa miłość ma cichy sposób na rozmontowanie tych obron. Jednym z najdelikatniejszych sposobów jest zadawanie pytań, które wyglądają na swobodne, ale w rzeczywistości ujawniają duszę proszącą o schronienie. Czy jesteś ze mną szczęśliwa? Może brzmieć jak zwykła ciekawość, ale to o wiele więcej. To poszukiwanie emocjonalnego potwierdzenia. Ukryta prośba o akceptację. Prawie dziecięca próba upewnienia się, że to, co ofiaruje, jest wystarczające. A to, od kogo rzadko padają emocjonalne wyznania, to akt najprawdziwszej otwartości. Carl Jung twierdził, że im bardziej cień jest wypierany, tym większą władzę zyskuje nad świadomością. U wielu mężczyzn cień emocjonalnej niepewności objawia się właśnie w ten sposób. Przez próbę kontrolowania zewnętrznego świata lub nagłą potrzebę potwierdzenia uczuć drugiej osoby. Pytanie, czy jesteś ze mną szczęśliwa, no nie jest chłodne. Wypływa samo, nawet jeśli ego walczy, by zachować pozory pewności siebie. To wrażliwość, która przebija się na zewnątrz, nawet jeśli ukryta pod lekkością. Gdy mężczyzna kocha, zaczyna bać się utraty, a największy lęk to nie opuszczenie ciała, to odejście emocjonalne. Obawia się, że jesteś obok, ale w środku już odeszłaś. Boi się, że twoja obecność nie wywołuje radości, że twój gest nie porusza, że twoja towarzyskość stała się rutyną, dlatego pyta, bo chce wiedzieć, czy wciąż oddziałuje na twój świat. I wiele kobiet, nie pojmując tego języka, myli to z niepewnością, naciskiem czy zaborczością. Ale to odwrotnie, to odwaga, to początek budowania czegoś nowego. To on przyznający się, choć po cichu, że twoje szczęście jest ważniejsze od jego dumy, że twoje zadowolenie blisko niego przewyższa strach przed pokazaniem słabości, że to, co razem tworzycie, jest tak cenne, że nie może pozostać w milczeniu.
To pytanie zadane z czułością pokazuje, że on już nie chroni tylko siebie. Próbuje chronić to, co między wami. I to jest miłość w budowie. Rozpoznać, to znaczy dostrzec człowieka za tarczą. Zobaczyć chłopca, który pyta, bo mu zależy. Mężczyznę, który szuka ucha, bo pragnie pozostać. Partnera, który, choć nie umie nazwać tego uczucia, już daje najprawdziwsze, co ma. Swoją wrażliwość zawiniętą w nieśmiałe słowa. Gdy mężczyzna kocha, miłość wymyka się językiem nieświadomości. Mężczyzna rzadko mówi wprost, że się zakochuje. Waha się, udaje, milczy. Bo dla niego kochać to ryzykować na terytorium, gdzie nic nie da się całkowicie kontrolować. Ale prawdziwa miłość nie czeka na pozwolenie. Ona wymyka się. Przecieka przez subtelne pytania, niespodziewane troski, gesty, których on nawet nie zauważa. To nieświadomość przybierająca formę słów, które na pierwszy rzut oka wydają się proste, ale mówią wszystko. Czy wszystko u ciebie w porządku? Gdzie jesteś? Czy jesteś ze mną szczęśliwa? To nie są zwykłe zdania. To otwarte drzwi do wewnętrznego świata mężczyzny, który dopiero zaczyna się naprawdę angażować. On nie udziela odpowiedzi. On zadaje pytania przepełnione uczuciem. Ujawnia, że mieszkasz już w jego myślach, że jego spokój zależy od twojego dobrostanu, że twoje szczęście stało się odzwierciedleniem jego własnej wartości. Carl Jung mówił, że to, co w nas najintymniejsze, jest tym, co najczęściej próbujemy ukryć. A w tych małych pytaniach mężczyzna odkrywa wszystko, co stara się ukryć. Swoje oddanie, potrzebę przynależności, pragnienie bycia wybranym, nie tylko z zewnątrz, lecz wewnątrz. Dlatego jeśli usłyszysz te pytania od kogoś, słuchaj całym sercem. Nie są one trywialne. To przebranowane wyznania. To wyznania, których duma nie potrafi wypowiedzieć. To uczucia, które wymykają się tonem głosu, częstotliwością, czasem jaki on poświęca na oczekiwanie twojej odpowiedzi. I potrzebujesz tylko jednego, by to rozpoznać – wrażliwości. Jeśli ten materiał pomógł ci zobaczyć miłość wyraźniej, skomentuj poniżej, czy zauważyłaś te pytania u kogoś. A może sama je zadawałaś, nie zdając sobie sprawy z tego, co czułaś? Podziel się swoim doświadczeniem, może trafi do kogoś, kto również potrzebuje tego przemyślenia. Jeśli chciałabyś więcej takich treści, zasubskrybuj kanał. Tutaj zagłębiamy się w to, co niewielu ma odwagę eksplorować, w to, co niewidoczne w relacjach, w psychologię uczuć, w moc więzi, które nie da się w pełni wyjaśnić, ale które przemieniają.
A jeśli znasz kogoś, kto powinien to usłyszeć, udostępnij ten film. Czasem jedno zdanie wystarczy, by rozbudzić w kimś świadomość tego, co naprawdę znaczy kochać, nie wiedząc o tym. Bo ostatecznie miłości nie potrzeba wielkich gestów. Wystarczy mężczyzna, który pyta duszą, i kobieta, która potrafi słuchać sercem.